Hejka kochani, witam się z wami dzisiaj z auta. Jadę zawieźć dzieci do teściów, bo muszę załatwić jedną sprawę, gdzie dzieciaków nie mogę wziąć, a są trochę podziębieni, więc... Alusia nie chodzi na razie do przedszkola, no ale wyjścia nie mam, wyjść z domu musiałam. Żeby nie było, to mam łapy. Jesteście na takim czymś do telefonu. Zobaczymy, czy na zakrętach się nie będzie ta kamera przewracać. No! Nawet ciepło jest, dziewięć stopni. Ale jeszcze nie ma ani pąków, ani nic, jakoś tak... Chciała, żeby było już zielono. W ogóle wam pokażę w domu, że kupiłam sobie taki fajny przyrząd do usuwania zaskórników, znaczy przyrząd. To wygląda jak taka pęseta z haczykiem. O, słyszycie łobuziaki. Pęseta z haczykiem i tą drugim przyrządem jest ta mm, łyżeczka unna, się to chyba nazywa? Ale co do tej pęsety, to widziałam taki tutorial na Facebooku, gdzie właśnie ta y, pęseta ma taki, taki jakby haczyk na końcu i tym można nakłuć takiego zaskórnika, który jest zamknięty i potem tymi szczypkami można sobie to wycisnąć, żeby nie wyciskać tego paznokciami. Ja ciebie też kocham, skarbie. Żeby nie wyciskać tego paznokciami, dlatego że potem się robią przebarwienia, a ja mam szczególnie do tego skłonność, więc postanowiłam to wytestować. I za to zapłaciłam jakieś, nie wiem, trzy złote może? Plus przesyłka oczywiście. W sumie za te zamówiłam sobie dwie łyżeczki te Una i tą pensetę. To zapłaciłam za to dziesięć złotych i osiem złotych za paczkomat. I w ogóle bardzo szybko mi to przysz-, przyszło, więc jeżeli będziecie chcieli, to wam dam linka pod tym filmem. Bo zamówiłam to jakoś w poniedziałek w południe, zapłaciłam i we wtorek w południe już było w paczkomacie. Byłam normalnie w szoku, że tak szybko to przyszło. Także dzisiaj taki pogoniony dzień, miałam trochę inne plany, bo chciałam nagrać Q and A, no może jeszcze dzisiaj mi się uda nagrać. Zaczęłam nagrywać test dla was z podkładu Ingrid. Jak ten vlog oglądacie, to już pewnie ten test jest na kanale. Jak na razie to jestem bardzo zadowolona. Jak pierwsze wrażenia po nałożeniu to naprawdę super. Zobaczymy, co będzie wieczorem, bo dopiero go na twarzy mam czterdzieści minut. <laughs> Nagrałam i wyszłam. Domalowałam się do końca i, i wyszłam z domu po prostu. W ogóle wczoraj też miałam ambitny plan nagrywać, ale od rana się wszystko pozmieniało, bo teściowa zadzwoniła mi, że z teściem mieli wypadek samochodowy. Także jechałam tam popomagać i ich popocieszać. Całe szczęście są tylko poobijani, no ale auto niestety jest do kasacji, więc no... Trzeba uważać na siebie, jak nie wiem co, to już jest ich w sumie chyba drugi wypadek w ciągu roku, także no nie wiem, jakiegoś pecha mają co do tego. No i drugie auto też. Całe szczęście auto miało poduszki, wszystkie wybuchły, łącznie z jakimiś kurtynami z boku, ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest.
I całe szczęście są tylko poobijani, ale gdyby to było jakieś mniejsze auto typu, nie wiem, Seicento albo coś takiego, to czarno to widzę naprawdę. Bo jakiś gościu wymusił na nich pierwszeństwo, uderzył mi w bok, ich obróciło i jeszcze drugie auto z naprzeciwka do nich walnęło, także no naprawdę nieciekawie to wyglądało, najedliśmy się strachu. Że wczoraj już nawet nie siadałam do nagrywania, bo no po prostu wiecie jak to jest po takich wydarzeniach, to jak już człowiek siądzie potem, to ma wrażenie, że z niego cała energia uszła, zejdzie ta adrenalina i pff, po prostu. Jak będziemy wracać, to jeszcze bym chciała sobie kupić bratki, bo podobno na takie mrozy, przymrozki właściwie, to one są odporne, więc można by je już posadzić. A ja będę w siódmym niebie, jak sobie będę mogła pogrzewać w ziemi, dla mnie to jest relaks, więc chyba sobie dzisiaj sprawię radość.
A mogę kasać?
Tak w nagrodę. Nie.
Kasać tylko.
Nie, powiedz cześć.
Cześć.
No.
A i powiedz cześć.
Powiedzcie cześć, łobuziaki. Powiedzcie cześć, kochani.
Cześć kochani, kochamy was.
O, jak ładnie.
Kochamy was. Lubimy was oglądać, buziaczki.
Ale my... <laughs>
Oglądać buziaczki.
Ale to widzowie mnie oglądają, a nie wy ich, kochanie. Wiesz?
Nie.
Ale za to piszą jakie ładne komentarze.
Hejka kochani, odzywam się do was po kilku dniach od tego car vloga, dlatego że no jakoś nie było ani weny, ani w sumie czasu nagrywać po tym wypadku od teściów, było dużo załatwiania, wiecie jak to jest. A też nie chcę nic nagrywać na siłę, bo no bo nie, no bo to ma być fajne, spontaniczne i naturalne, a nie jakieś wymuszone. Jestem sobie z łobuziątkiem moim mniejszym w domu, córa jest w przedszkolu. No jakichś szczególnych, pla- szczególnych planów na dzisiaj nie mam, oprócz posprzątania, wiecie.
Tak, wiecie, ogarnięcie.
Pokażę wam później ten przyrząd do usuwania zaskórników, o którym wam opowiadałam w aucie. W sumie to jeszcze nie miałam go czasu wytestować nawet, no ale pokażę wam jak wygląda. I pokażę wam też dwa podkłady, które kupiłam sobie i wam, bo będę nagrywać testy na tej promocji minus czterdzieści procent, która była w Hebe na podkłady ostatnio, albo jeszcze jest, nie wiem. Słyszycie tu tego mojego małego, kochanego łobuza. I pozwolił mi dzisiaj nagrywać, no. Musiałam tyle razy zaczynać od początku, żeby coś powiedzieć. W końcu postanowiłam wam nagrać test podkładu z Golden Rose. No bo on, kurczę, jak ja zaczynam gadać, to on robi blablabla. No i jest koniec nagrywania. <laughs> Dlatego go czasami słyszycie, albo jak skacze po łóżku, no bo chce być ze mną. On nie chce, żeby mama sobie nagrywała, on chce, żeby mama się z nim bawiła w tym czasie. O! No, także <laughs> próbuję to wszystko wypośrodkować, dlatego go czasami słyszycie. Chociaż nagrywanie nie trwa jakoś mega długo, no ale... W ogóle dzisiaj jest dwudziestego marca, słuchajcie, i wszędzie trąbią, że dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny. Przecież jest dzień pierwszy wiosny dwudziestego pierwszego marca. Zawsze się go obchodziło dwudziestego pierwszego, pamiętam to jak dziś, bo był dzień Wagarowicza.
No nie wiem, a teraz wszędzie trąbią, że dwudziestego marca jest pierwszy dzień wiosny. W ogóle tego nie czaję i nie kumam. Powiedzcie, co wy myślicie, jak to jest w końcu, bo ja pamiętam, wiem, że już trochę stara jestem, bo kurczę, trzydzieści jeden lat w tym roku, ale no za czasów, za czasów szkolnych to ja pamiętam, że to było dwudziestego pierwszego marca zawsze. No nie wiem. Starzeję się i wszystko się zmienia. O! W końcu po dzieciach w sumie widać, jak się starzejemy mocno. Ja nie mogę uwierzyć, że oni już są tacy duzi. Niedawno rodziłam, a tu Franio już ma trzy latka, kurczę. A brzuch mi dalej został. Muszę się za siebie wziąć w końcu. Mam zumbę na Xboxie w ogóle. I niezły to jest trening, powiem wam, bo to jest ten Xbox trzysta sześćdziesiąt, więc on was skanuje i pokazuje wam, czy te ruchy dobrze robicie, czy nie. Macie powtarzać i wtedy jak dobrze robicie, to yy, świecicie się na zielono. I nieźle można się przy tym zdyszeć, naprawdę. Także jak nigdzie nie wychodzę, to puszczam sobie to. Niezły cardio z tego wychodzi. Także nadzieja jest, tylko chęci brak. Jakoś taka przymulona jestem ostatnio przez tę pogodę. Niby jest ciepło, dzisiaj jest na przykład ciepło, bo rano było dziesięć stopni, ale z kolei pada i z tego, co ostatnio rozmawiałam w ogóle z wieloma osobami, to wszyscy są tacy, no, przesilenie wiosenne chyba, nie mają na nic chęci i tacy są jacyś tacy nie w sosie. Ale nadzieja za pasem, mam nadzieję, że się to szybko zmieni, słoneczko będzie świeciło. Podobno ma być w piątek już szesnaście stopni, także jest! Ja już bratki mam posadzone, miałam wam ostatnio pokazać właśnie, ale oczywiście zapomniałam, taki ze mnie vloger, zapomniałam wyciągnąć kamery i wam pokazać. Pokażę wam potem, jak pojadę po Alusie do przedszkola, pokażę wam, jak sobie posadziłam bratki. <laughs> Także no, kończę gadać, bo się rozgadałam i biorę się do roboty, bo czas leci, za chwilę będę musiała wychodzić po Ale, a jeszcze nic nie mam zrobione. Mięso mi się piecze, więc wam mogę szybko pokazać te przyrządy. To jest ta łyżeczka Una. Tak to wygląda, tu ma taki pik z tej strony, nie będę go teraz odpakowywać, do nakłucia jakichś tam zamkniętych zaskórników. A to jest ta pęsetka. Właściwie to odpowiednik tej pęsetki, bo takiej stricte jak tam było na, na tym filmiku nie znalazłam, widzicie? Tak to dokładnie wygląda. Tu ma taki haczyk i tu potem jak nakłujemy sobie, bo to też jest ostre, to możemy sobie tym ścisnąć i wycisnąć. Nie wiem, jeszcze tego nie próbowałam. A kupiłam to dlatego, że no ja mam skłonności do tych przebarwień nieszczęsnych. W Ingrid, w Ingrid, w Hebe kupiłam sobie też puder, bo ten z Catrice mi się już kończy, ten, który uwielbiam. I kupiłam nowy taki Translucent Loose Powder Fix and Matte Effect, bambusowy, podobno jest fajny. Nie wiem, ile ja za niego płaciłam, dwadzieścia cztery złote? Chyba tak. Eee, co do podkładów na tej promocji, to kupiłam takiego Gosha Foundation Plus. On był z sześćdziesięciu dziewięciu na czterdzieści dwa. To jest jakiś Cover and Conceal, czyli podkład z korektorem. Trochę się go boję, że będzie właził w pory, no ale zobaczymy.
A chciałam przetestować, promocja była fajna w sumie. I z Heanu taki Art Cashmere i to jest... Fokusuj. Nie chcę sfokusować. To jest wygładzająco kryjący podkład. Całkiem fajne krycie miało, jak go testowałam na ręce, także zobaczymy. I dorwałam jeszcze nową bazę z Essence. Color Intensifying. Dzisiaj ją mam na oczach. Czy ja wiem, czy to jest taki Color Intensifying? Zobaczymy, jak się w ogóle będą na tym cienie trzymać. I co fajnego jeszcze? Kredka z p dwa, taka metaliczna. Też ostatnio była na promocji. Nie wiem, co to jest za kolor. Wiem, że ona jest właśnie z efektem chromu. O, moje mięso się zrobiło. Czekajcie. Wracając do kredki, szybciutko, to jest kredka metaliczna i ona faktycznie ma taki fajny kolor. Zobaczcie, widzicie? Kupiłam ją z myślą o nakładaniu jako baza pod pigmenty. Co to za stwory w tych jajka niespodziankach dają? Masakra. No, ja ją kupiłam z myślą, żeby ją stosować jako bazę pod pigmenty, a może też na linię wodną, nie wiem, jak się sprawdzi.
A mięsko, jak ja rzadko już jem mięsko, zrobiłam sobie dzisiaj y, soczystą pierś z kurczaka z czosnkiem i ziołami w papirusie i to mięsko uwielbiam i wygląda to tak. Jest faktycznie soczyste, mniamuśne, mniam, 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 mniam. Idę pałaszować. Pa!